Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadziłem sobie noc w opuszczonym meczecie. Tak jak było noc w opuszczonej fabryce na dachu. Do tej pory, tak wiem, nie widać i nie będę wam pokazywał, ale pokażę wam noc w opuszczonej meczecie. Do tej pory powiem wam, że się boję, bo o, będę tutaj stał, żeby mnie było widać, chociaż nie dlaczego mnie na czerwono widać. Do tej pory byłem za dnia i byłem z kimś. Nie powiem z kim, ale no. Do tej pory byłem za dnia, ale tak w, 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 w nocy jest godzina za piętnaście północ. Oczywiście, jak to mówią. Także jak coś będzie się działo, albo jak będę w środku, to będę wam nagrywał po prostu. No, także już włączam ra- latarkę. Także cóż, trzymajcie się ciepło. Do potem. No. Poczekajcie, niech ostrość. Złapie ostrość, czy nie złapie? O, bliżej. No dobra, nie z tym. Nie wiem, czy mi, będzie mnie widać, ale może tak o. No, powiem wam, widoczki tak o, nocą. Poczekajcie. Nie. Sorry, ale kamera nie chce łapać ostrość, a, a widoczki są takie o. No, po prostu kozak. A tam jest centrum. No. Tam jest centrum takie. Ale widoczki to są prima sort. No. A niebo? Ja wi widzę gwiazdę, ale wy na kamerze z telefonu nie widzicie tego, ale niebo są, niebo jest bezchmurne. No. Może kiedyś przyjadę tutaj. Ech, po prostu Może kiedyś przyjadę po prostu tutaj za dnia i wam coś nagram. Znacie ten budynek. Dobrze go znacie, ale no. Cóż wam mogę powiedzieć? Widoczki są prima sort. Do domu albo pierwszym autobusem będę wracał, albo na piechotę. Także no. Taka to noc. I po raz y, pierwszy taki filmiki na moim kanale, także docenicie, zostawcie łapy w górę, bardzo dużo łapy w górę i trzymajcie się ciepło. Naura!